Hej, w tym materiale pokażę Ci, jak możesz osiągnąć Comic Look w programie DaVinci Resolve. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Przed chwilą widzieliście właśnie, jaki efekt końcowy między innymi uzyskamy. To jest nasze startowe ujęcie, więc jak widzicie, nie jest to proste ujęcie dla tego efektu, gdyż jest duże rozmazanie i słabo wykonany ten efekt mógłby sobie nie poradzić z wykrywaniem krawędzi, ale jak widzicie, spokojnie sobie poradził ten efekt i uzyskaliśmy bardzo fajny, finalny look tak naprawdę i tweakując różne ustawienia możemy też różne wyglądy uzyskać. Tutaj na przykład mamy mniej więcej jakby to samo nagranie, które jest mimo wszystko w dzień, a mamy efekt, jakby właśnie było nagrywane nocą i mamy tylko twarz oświetloną za pomocą telefonu. To oczywiście wymagałoby trochę więcej jeszcze pracy, ale mniej więcej widzicie koncept, że mamy jakby ogromne możliwości, aby osiągnąć różne właśnie wyglądy, takie comic looki, więc ja mam swoje ujęcie, stworzę sobie nowy Fusion Clip albo po prostu je zaznaczę i sobie przejdę do Fusiona, aby zacząć edytować dane ujęcie. Ustawię sobie Arrange Tools to Grid, aby wszystko się nam zgadzało, więc tutaj już mam. Media in jest gotowe, dam sobie to jednak trochę niżej i możemy zacząć tak naprawdę od efektu, który wykrywa nam krawędzie. Jeśli oglądaliście moje materiały w After Effects z Neon Shadow, to doskonale wiecie, że to wykorzystywaliśmy właśnie do efektu wykrywania krawędzi i w tym momencie również, jak w poradniku z Neon Shadow, chcemy to, aby to było czarne. Teraz mogę sobie sterować moją jasnością, czyli podbić ją na maksa albo mniej, jeśli chcę, aby te krawędzie były mniej wyraźne. Ja chcę sobie to podbić na maksa. Efekt Smooth możemy sobie dać nawet na mniej, bo ja nie chcę w sumie za bardzo takiego efektu smooth. Threshold w moim przypadku chyba nie muszę go skracać. Mógłbym sobie skrócić tylko do mojej postaci, jak widzicie, ale mi raczej się podoba to, co jest tutaj obrysowane, więc to sobie zostawię. I Denoise Strength mogę sobie podbić właśnie moc tych masek, tak aby te linie były jeszcze bardziej wydobyte, więc właśnie to bym uzyskał w tym efekcie, a za pomocą następnego efektu Luma Keyer dodaję to sobie, aby wyciąć najciemniejsze elementy, które mam. Mogę tutaj sobie sterować trochę tym wycięciem, czyli mogę wyciąć trochę bardziej za pomocą luminance. Jak sobie tutaj odznaczę checker underlay, to możecie zobaczyć, że tu możemy sobie mniej więcej wycinać zakres, który pozwalamy, i ja go sobie trochę wytnę, aby było mniej takiego szumu małego w moim nagraniu. Blur możemy sobie ustawić i go sobie trochę podbić, aby nasze krawędzie były bardziej właśnie takie opływowe. Jednak ja chcę właśnie uzyskać taki twardy efekt, więc w moim przypadku blur daję sobie na 0, gamę i contrast expand sobie zostawię w tym momencie nienaruszoną. I teraz muszę sobie odwrócić, aby moje krawędzie były czarne, a nie białe. Jak sobie dam checker underlay, to zobaczę sobie, że już to wygląda u mnie w następujący sposób. Invert alpha nie potrzebuję, skupię się tylko na moich kolorach. Tak naprawdę ten kontrast może trochę sobie podbiję, aby on wydobył mi więcej tych krawędzi. Jak widzicie, teraz mi podbija te krawędzie, teraz mi je ściąga. Ja w tym momencie sobie podbiję te krawędzie w taki sposób i jak już mam to dodane, to dodaję sobie następny efekt brightness i zmniejszam jego jasność na 0. Dzięki temu moje krawędzie zostały tutaj wydobyte i mogę sobie dodać teraz nowy efekt, który nazywa się Merge. Odłączę ten box i ustawię sobie to w taki sposób, aby ten box szedł tutaj jako foreground. No i mogę sobie ustawić też tutaj, aby to ładniej wyglądało, podzielone. Dzięki temu nasz efekt, który jest do tej pory, on będzie na foregroundzie, czyli on będzie nakładany na nasz obrazek, który sobie wystylizujemy teraz na samym dole. Więc pierwsze co dodam sobie oprócz tego nowy efekt brightness do sterowania jasnością i podłączę go sobie z naszego media in materiału wyjściowego do następującego boxa i podłączę to sobie do merge. Więc teraz jak sobie odpalę merge, to widzę już nałożony właśnie efekt z następującej ścieżki efektu, czyli z wykrywania krawędzi. No i mogę sobie zobaczyć, że tak mieliśmy wcześniej, a tak wygląda już po wykryciu tych krawędzi. I teraz jak to widzimy, możemy sobie od razu właśnie edytować tutaj, zobaczyć, czy ten contrast expand jednak nie był lepszy, jakby był mniejszy trochę. Możemy sobie sterować gamą, aby te linie były słabsze, więc możemy sobie tu sterować teraz wyglądem mniej więcej tych ciemnych linii, jak chcemy, aby to wyglądało. Oprócz tego mogę sobie jeszcze dodać nowy Brightness and Contrast, który sobie dodam między właśnie Edge Detect a całą resztą, więc to sobie tutaj już Przesunę w prawo, aby nie było tu chaosu. Więc coś takiego, jak sobie teraz brightness będę edytował, który jest tutaj na początku, i ściągnę sobie lift, to inaczej Edge Detect będzie mi się zachował, będzie brał mi inne krawędzie wobec tego, co miałem brać, czyli mam jeszcze większą kontrolę tak naprawdę, bo wpływam na moje nagranie przed Edge Detect. Jednak my w tym przykładzie nie będziemy na tym bazowali, skupimy się tylko na tych efektach. No i po Brightness and Contrast, który dodałem sobie tutaj na dół, mogę sobie teraz podnieść albo ściemnić moje tło, czyli tak jak chcę, aby moje tło wyglądało. Ja chcę, aby ten comic look miał większą saturację, aby to było właśnie bardziej wysaturyzowane, trochę większy kontrast tego i brightness również większy, aby te krawędzie ciemne były jakby właśnie wyciągnięte z mojego nagrania. No i do tego dodam sobie efekt, który nie znajduje się w Select All, tylko w tym momencie będzie znajdował się w Effects Library w Templates i efekt nazywa się Posterize i go sobie dodam na moją właśnie oś czasu, więc efekt Posterize już mam i mogę sobie teraz Smoothness edytować. Czy chcę, aby było smooth, czyli aby moje tło było bardzo rozmyte, jak tu widzicie, uzyskujemy różne efekty, może być bardziej rozmyte, może być mniej rozmyte, jak teraz widzicie, czyli tak byłoby bardzo już ostro bez rozmycia. No ja w moim przykładzie ustawię sobie, nie wiem, piątkę, szóstkę tego efektu Posterize. Color Mix możemy sobie sterować, ile jest tych kolorów, czyli teraz widzicie, tych kolorów jest mniej, Color Mix mamy teraz więcej, a za pomocą Steps możemy właśnie sterować, ile kroków tak naprawdę między kolorami jest, więc jak ustawię sobie mocny steps, na przykład nie, na 55, to widzicie, że ujęcie robi się rozmyte w tle, jakby tego efektu posterize prawie nie ma, a jak ustawię mniejszy, to zobaczycie, że moje ujęcie jest jakby odwrócone i w pewnym momencie uzyskujemy ten właśnie podobny efekt, o którym Wam pokazywałem na początku, czyli mamy nasze ujęcie ściemnione i mamy jakby to na twarzy taki efekt właśnie rozświetlenia, który możemy wykorzystać do kompozycji albo wykorzystać jako edycja całego ujęcia. Więc w moim przykładzie zostawię sobie piątkę domyślnie. No i po tym efekcie Posterize mogę sobie też dodać efekt Brightness and Contrast, aby sterować finalnym już po Posterize, czyli mogę sobie jeszcze trochę podnieść kontrast, jeszcze trochę saturację sobie zmienić, osłabić czy podnieść, w zależności od tego, co uzyskam właśnie w efekcie Posterize. Następnie przeniosę sobie teksturę, która nazywa się, może tę sobie przeniosę, to jest tekstura, która nazywa się Halftone. Ona wygląda w następujący sposób, jak sobie dam podgląd jej na lewy ekran.
Overlay color dam sobie na... A nie jest. Tutaj będziecie widzieć takie jakby kropeczki w podglądzie. No i to jest właśnie tekstura, która nazywa się Halftone Layer i będę chciał z tej tekstury skorzystać. Tą teksturę znajdziecie wpisując, nie wiem, Halftone Texture w Google Grafika i już tu widzę, że jest free, mamy premium, ale są już jakieś free, high quality, halftone texture, więc spokojnie znajdziecie sobie jakby różne wariacje tekstury halftone do waszej edycji. Ja w moim przykładzie korzystam z tekstur z Envato Elements, więc jeśli macie Envato Elements, też możecie spokojnie właśnie stamtąd sobie pobrać te tekstury. Do mojej tekstury podłączam efekt Transform, dodaję na tym nagraniu nowy efekt Merge i moja tekstura będzie dodana jako foreground do mojej właśnie edycji. To mogę sobie teraz to przenieść trochę niżej, aby był tutaj porządek. No i teraz moje nagranie, jak sobie dam podgląd na prawo, dodało mi już tą teksturę. Jak widzicie, ona jest ucięta, więc w tym momencie wypadałoby sobie efekt za pomocą efektu Transform sobie podnieść i wyzoomować moje ujęcie, więc dam sobie na fit, aby tu wszystko było. No i moje ujęcie za pomocą Transform Scale podniosę sobie, aby właśnie ta tekstura wchodziła mi na całe nagranie i za pomocą Center X zmienię sobie jego pozycję, aby to było obecne w moim ujęciu. No i jak możemy teraz sobie ładnie zobaczyć, to tak naprawdę mamy już efekt końcowy przygotowany w naszym nagraniu, więc to jest bardzo fajne, że mogliśmy właśnie sobie w tak prosty sposób stworzyć naszą edycję. No i tę edycję zawsze możemy sobie właśnie zapisać jako preset za pomocą macro create macro i używać go w innych nagraniach, jeśli chcemy, tylko no, każde nagranie jest inne, więc na przykład Edge Detect, Luma Keyer, Bright and Contrast byśmy musieli sobie do każdego ujęcia inaczej dopasowywać, no bo jednak te krawędzie będą brane inaczej, jednak efekt finalny wygląda bardzo fajnie i możemy sobie sterować tak naprawdę od tego momentu, co chcemy dalej z tym ujęciem zrobić, nie tylko w Fusion, ale możemy sobie już też w zakładce Edit sobie edytować nasze nagranie, na przykład, nie wiem, w zakładce Kolor sobie zmienić odcień na przykład cieni na róż, jeśli byśmy mieli taką potrzebę i już mamy inny efekt końcowy, a w Edit on się tak naprawdę znajduje, więc to jest ujęcie, z którego wychodziliśmy, to jest jakby moje pierwsze takie testowe ujęcie, które testowałem, czy to zadziała w tym programie.
To jest jakby ujęcie, które jest odwrócone trochę właśnie stepem z kolorami i uzyskujemy właśnie widok takiego nocnego looku. No i to jest ujęcie, które teraz sobie zrobiliśmy, tylko teraz zepsułem to <laughs> za pomocą różu, więc usunę to. No i mamy efekt końcowy, więc jest bardzo zbliżony. No w moim przykładzie miałem trochę twardsze krawędzie w pierwszym, co widzę, ale finalny efekt jest bardzo podobny, więc jak macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!